W dzisiejszym odcinku nie wiem jak wam, ale ten domek przypominał mi bardzo flagę Polski.
Polska górą.
Z tej okazji, że Polska gra dzisiaj mecz, stwierdziłem, że musimy nagrać taki odcinek, czyli Polska górą. Muszę wygrać grę używając tylko lootu z tego polskiego domku. Oglądajcie do końca, bo gwarantuję dymy. Pamiętajcie widzowie o kodzie zakrzakyty w sklepie. Dziękuję wszystkim, którzy mają wpisany kodzik zakrzakyty do sklepu. Jako że ten odcinek nazywa się oczywiście Polska górą, nie mogło zabraknąć polskiego skina z potężną czerwono-białą tarczą. Chociaż nie ma ona za dużo wspólnego z Polską, ale kolorem pasuje. Tak jak już wcześniej mówiłem, ten domek, gdy tak sobie popatrzyłem, mega przypomina mi flagę Polski. No sami powiedzcie, jest czerwony i dosłownie biały, taki troszeczkę lżejszy czerwony, który ma odcień białego, więc jest to ewidentnie flaga Polski. A ten challenge oczywiście mamy dzisiaj dlatego, że Polska gra mecz i ten mecz jest całkiem ważny. Jestem ciekawy, czy oglądacie, dajcie oczywiście znaka w komentarzu, a my zobaczymy, czy polski domek odda jakieś dobre itemy, czy nie odda. Na pierwszy rzut oka wydaje się być całkiem duży i w ogóle on był kiedyś mniejszy, co jest? Mamy shotguna fajnego, to mi się podoba. Yy, jakiś ziutek leci, a i gdybym go tak dziabnął, od razu byłoby pięknie. Chłopie, chłopie, to by się chyba coś pomyliło. trzydzieści sześć dostał, lecimy mu od razu na głowę i on wsiądzie do auta. Dobra, no to chyba jednak nic mu nie zrobię. Zobaczmy, co mamy jeszcze. Mamy Ewochroma, to mi się podoba, jest git, jest naprawdę mega git. Wiecie, czego mi tylko brakuje? Czerwonej klasy broni w Fortnite, ale niestety taka nie istnieje. Kiedyś chyba były marvelowe przedmioty, niektóre czerwone, ale, ale to, to, to nie, nie mam pewności. Jak na razie mamy Ewochroma, długi szary pistolet, przepraszam, długą szarą pompę i szary pistolet. To może coś jeszcze z tych skrzynek panowie dacie? Gdzie są w ogóle te skrzynki? Chyba za tą ścianą. Przekopujemy się przez bunkier, pyk, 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 elegancko. I mamy pierwszą skrzynkę, w której jest zrzut na zamówienie. A do tego jeszcze młot. Ja chyba wolę młot od Ewochroma, mówiąc szczerze. Lodówa, bierzemy lodówę, pistolet wyrzucam, bo jeżeli mam młota, to mi się raczej nie przyda. Przyzywamy oczywiście zrzut i zobaczymy, co z niego wypadnie. To będzie mój loot na cały ten mecz, więc życzcie mi powodzenia. Ogólnie tą pompę lubię, młot jest spoko, gdyby jeszcze ze zrzutu wypadła snajpa, to by było idealnie. Przy okazji, możecie dać znaka właśnie, czy oglądacie mecz i zróbmy sobie taki mały challenge. Obstawcie, jaki dzisiaj wynik będzie w meczu Polska kontra Arabia. Osoby, które trafią, mają dwieście I Q. Zobaczymy, ile osób będzie miało dzisiaj dwieście I Q. E, ty chłopie, co mnie strzelasz? Czy tobie się coś pomyliło? No, chyba na pewno. jeden H P. Króciutko z nim, króciutko. Nie będziemy się tutaj z trollami, wiecie, widzowie, nie będziemy rozmawiać, od razu ich wyjaśniamy. Otwieramy zrzut, dawaj snajpę i... Ej, mamy złotego młota i Gugana. No to jak ja mam Gugana, to ja wiem już, że jest bardzo dobrze. Serio, nie ma w tej grze nic mocniejszego niż Gugan. Ja się o tym dowiedziałem wczoraj, to znaczy wcześniej też o tym wiedziałem, ale wczoraj się w tym upewniłem. Tak, <laughs> że kto, kto wie, ten wie. Kto oglądał odcinek, ten wie. Jeżeli nie oglądaliście, obczajcie sobie po tym filmie. Rzucamy sobie jednego splasha, bierzemy, rozstawiamy jumpada, no i dojeżdżamy. Co by innego robić? Leci ostry wjazd, pytanie tylko, gdzie są zawodnicy. Mam nadzieję, że są gdzieś blisko. Myślę, że zaraz ktoś się tutaj pojawi. Pewnie na sejfie ktoś siedzi, tam zawsze ktoś jest. No i dobrze mówiłem, tutaj się chłopy biją. Siemano gościu, ty, nie trafiłem go, jasny gwint. To się teraz popisałem umiejętnościami, to się teraz widzowie naprawdę popisałem. zero zero, gościu. Zamiast uciekać, mogłeś ze mną walczyć. Myślę, że to by mogło mieć dla ciebie troszeczkę lepszy rezultat. Ale co ja poradzę? No dzisiaj Polska górą, widzowie. My wygrywamy ten mecz, krótka piłka. Tam się goście biją, patrzcie na to. Lecimy, guganujemy ich, chłopie, z tyrolki. Yo! A, nic nie weszło prawie, mniejsza z tym. Leci gugan po raz kolejny. Okej, okej, chyba dostanie. No, nie dostał, ale zaraz dostanie, na spokojnie. O nie, kolejna, ja mam mało matca. Niedobrze, zaboksujmy się tutaj szybko. Bierzemy, widzowie, zrzut. Zrzut zabrany, duża potka. Weźmy sobie tą dużą potkę i może odlećmy stąd jumpem, bo jak oni mnie tutaj dojadą, może nie być zbyt kolorowo. Powiedziałbym nawet więcej, widzę to w czarno-białych kolorach, tak jest. Jest ziomek i cyk, slajd, bomba. Aha, aha, fajnie, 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 że nie weszło. To może Gugan do boksa? Proste, że tak. pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt. Mm-hmm, mm-hmm, szybko poszło. Mamy kolejnego, tam leci zaś następny ziomek. Ciężko będzie go trafić, bo jest strasznie daleko. Ja w powietrzu, ja nie mam talentu do strzelania w powietrzu w tej grze. Możecie napisać, czy wy macie, ja niestety nie. Czy chcę coś zabrać? Małe potki mam, tego nawet brać nie mogę, ale i tak bym nie brał, bo tej pompy to ja nie lubię. Wolę szarego, długiego rangera niż dźwigniową. Ja naprawdę nienawidzę tej pompy. trzydzieści osób do końca meczu. Mam nadzieję, że zaraz tutaj kogoś jeszcze ustrzelimy. I leci w powietrzu jakiś chłoptaś. dwadzieścia dziewięć został, trzydzieści, pięknie o to chodzi. Widzowie, no Polska górą, no my dzisiaj to musimy wygrać, tak jak już wcześniej mówiłem, nie widzę innej opcji. Dobra, dobra, był i co? I zniknął, aha! Mm, mm, fajnie sobie kampisz, ziomek. Mega sztos, naprawdę ekstra, ekstra kampa, byku. Edycja, łoty, przejął mi ścianę, ale spokojnie, ja tutaj idę na H G, zaraz mu dajemy pompę, jednak jeszcze nie. Teraz mu daję, nie dałem, okej, mam go w boksie. Ładuję, edytuję, bomba, minus sto dziewięć, pięknie. Wychodzimy do góry, edycja, edycja, jest w boksie i już go nie ma. Kolego, zapraszam cię na śniadanie albo na kolację, no nie wiem, zależy gdzie mieszkasz. W Polsce już rano, więc chyba na śniadanie. Pijemy dużą potkę, bierzemy klucz do sejfu i idziemy otworzyć sejf. Czekaj, czekaj, jednak mam trzy klucze, więc go nie weźmiemy. Ale z drugiej strony, czy ja w ogóle potrzebuję sejf? Tak naprawdę najważniejszym przedmiotem dla mnie teraz są matsy, bo broni i tak nie wymienię, więc po co mam otwierać sejf? Amunicję mam, leczenie mam, czego chcieć więcej, jedynie maców, tak jak tutaj wspomniałem. I właśnie, widzowie, jeżeli chcecie, żeby Polska wygrała ten mecz dzisiaj, osoby, które oglądają oczywiście tego mecza, zostawcie łapkę w górę, zobaczmy, ile osób chce, żeby Polska wygrała. Ja łapkę zostawiam. Strefa pokaże się nam za piętnaście sekund. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Najlepiej, gdyby była tutaj, bo <laughs> nie, nie chce mi się biec gdzie indziej. Jednak drzewo rzeczywistości, więc musimy się tam wybrać. Szybki sprint jak na piłkarza przystało, nie powinien zrobić na nas zbyt dużego wrażenia, więc może to nawet lepiej. Jakiś gościu leci na tiltedy. Pytanie, chcę dojeżdżać tilted? Oj, nie wiem, czy ja chcę dojeżdżać tilted. Wiecie, jak to jest. Na tiltedach gracze są różni. Mogą być spoceni, mogą być mniej, ale zazwyczaj to jest ta pierwsza opcja. I jest ich całkiem sporo. Jeden, drugi leci, trzeci tam będzie zaraz za górką. A jakby mu tak wejść na plecy? Cii, nie mówcie nikomu, ale idę mu wejść na plecy, widzowie, idę mu na plecy. Krótka piła, siemano gościu, jak mu dałem, człowieku! Szkoda tylko, że inny mnie nawala. Okej, mamy tego z tilted, tylko że jakiemuś ziomeczkowi zachciało się strzelać na daleko. Mm, jak widzicie, już do mnie idzie, niedobrze. Pięć spleszy, to może mi uratować życie. Raz, dwa, trzy, cztery, nie, przepraszam, trzy, cztery, pięć, jest rzucone, mamy full H P. Przeładujmy pompę, edytujmy, bombę mu daję. Że, co? Co tu się stało? Proszę mi powiedzieć, co tu się wydarzyło? Nie przeładowałem pompy? What? Wychodzę, boksuję, jest w boksie edycja. O, gdzie on jest? Ty, nie ma go. Daszek mu wstawiam i pyk! sto dziewięć i kończymy gościa z młota. Siemano, byku. Ej, no widzowie, dzisiaj naprawdę Polska górą. Jest tak potężna forma, oby Polska miała taką samą na meczu. Kolejny chłop, no dawaj, dawaj gościu, śmiało. Śmiało, ja się edytuję, pyk, minus osiemdziesiąt pięć, chłopie, co ty próbujesz tutaj? Co ty, byczku, próbujesz mi zrobić? Boksujemy go, edytujemy, bomba zero zero! Nie no, ja dzisiaj mam jakąś potężną formę. Polska, biało-czerwoni, Polska. Ale że kolejny chłop mi tutaj przyjechał. Panowie, co wy do mnie macie? Co ja wam zrobiłem, że chcecie mnie pokonać? Bomba minus dziewięćdziesiąt, bierzemy Gugana, guganimy go. Ej, naprawdę dobrze się dzisiaj bawię na tym filmie. Powiedziałbym nawet bardzo dobrze. Leci kolejny Gugan, siemano gościu, chyba sobie padasz. Chłopie, weź się wyłóż, nie denerwuj mnie. Bardzo ci dziękuję, miło mi. Cieszy mnie to, że nie musiałem długo cię o to prosić. Yy, widzimy się w lobby. trzynaście osób do końca meczu, lecimy do strefy, wygrywamy to. Ale że kolejny chłop, ta, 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 ta kolejny, bije go, dostał trzydzieści, dziewięćdziesiąt stuwa. Guganimy mu samochód, chociaż chyba Gugan nie, nie trafia gościa przez auto. Tak, niestety auto chroni przed promieniami, laserami, nie wiem, glutami z Gugana. Jak na to mówicie? Bo każdy na to mówi inaczej. Przejdźmy się po prostu do strefy i zróbmy to, co mamy zrobić. Czekaj, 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 czy to nie jest przypadkiem samochód tego chłopa? Oj tak, to jest samochód tego chłopa. Wysadzamy tutaj oczywiście stację i skończył mi się Gugan, ale lipa. Muszę znaleźć nowego Gugana, no bo tak to bez Gugana to no wiecie, no trzeba przyguganiać oponentów. Mam dobry plan. Tutaj wypadła duża potka. Ja ci kręcę, czy ja mogę stąd nie spadać? Rzucę tutaj dużą potkę, po czym ktoś wejdzie, ja będę skampiony, dajemy mu cios i jest po nim. To tylko teoria, czy zamieni się w praktykę? Zaraz się okaże. Pięć osób do końca meczu, niestety nikt nie skusił się na moją dużą potkę. Cóż, jest jak jest. Ej, w moim domku jest jakiś chłop, może weźmie tą potkę. Kolego, nie chcesz jej sobie zabrać? Widzę cię za drzwiami! Wole troll! Ale jestem trolem. Nie wierzę, że tego nie trafiłem. Dramat, widzowie, dramat, niedowierzanie, skandal. Tragedia. Masakra. Ale może jednak jeszcze raz się skusisz. No ja bym brał, ja bym brał. Jaki jest najlepszy scenariusz na ten mecz? Taki, że te chłopy będą się biły między sobą, co właśnie chyba robią. Wjeżdżam na trzeciego, daję im bombę, wygrywam, idę do lobby. I siemano. Wychodzimy z budynku, zobaczmy, co tutaj się dzieje. On się leczy bandażownicą, możemy go tutaj trochę podwalić. Ej, będą się bili. A gdyby ich tak obu skolapsować, to jest plan. W tym momencie idealnie by się przydał Gugan. Niestety nie znalazłem żadnego więcej. Może Gugan, może Gugan? Nie, nie ma Gugana. Ostro się tuką. Tuczcie się, panowie, tuczcie się jak kotlety schabowe na obiad. Ja wam nie zabronię, to nawet całkiem dobrze. Lecimy na dół, proszę bardzo. Lot w jedną stronę, minus czterdzieści osiem, minus dwadzieścia, pięknie. Biję go na plecy, No, traf coś zero zero ma... Dobra, idę na A G. To jest mój moment, żeby przejąć najlepszą pozycję. Wchodzimy na high granda, mamy high granda elegancko. Teraz to powinna być tylko formalność, oby tak było. Chromopanku, wyjdź z lewej strony. Ja wiem, że chcesz wyjść z tej lewej strony swojej. Chcesz czy nie chcesz? Proste, że chcesz. No wychodź, ile będę na ciebie czekał? Chyba nie będę czekał, bo się dojechali. Idę im na plecy szybko. Przekopuję się i jest koło mnie. Gdyby to weszło, byłoby już po meczu. Chodź tu gościu, lecę mu do boksa. Dostał zero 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 na hita jest. I oczywiście dzisiaj Polska górą, tak jak mówiłem, wygrywamy. Oby Polska wygrała też swój mecz. Zostawcie łapę w górę, subujcie kanał, pamiętajcie o kodzie zakrzakyty w sklepie. Wbijajcie na ten odcinek, trzymajcie się, do następnego i piona.